Cześć, witajcie, z tej strony Krasek, a to jest kolejny odcinek z Farming Simulator dziewiętnaście. Seria Pan Rolnik. Mapa to Mazowiecka Nizina. Jak w dzisiejszym odcinku, jak widzicie, będziemy trzydziestką e, i sadzić ziemnioki. Od trzydziestki już dawno, no, no w poprzednim odcinku była, ale za bardzo nie powałowała sobie, bo wały coś nie odbierały. A to ta sobie na takich obrocikach chodzi, że o, dwa tysiące, o, teraz takie, tak skacze. Takie osiem, osiemset. O i teraz w ogóle prawie to tam nie przeszkadza nikomu chyba. Eee, dupę. O, okej. Teraz zakręcamy i będzie giciara. Cyk. O, pod tą górkę lecimy mocno. W ogóle, bo miał być dzisiaj... O, no to za bardzo nie. W rozpisce może, że te mer mm, ukręcić, ale jest pełny. Mleko można by było sprzedać też. A zaraz pójdę tam do paszowozu, a może on jest pusty. Ty, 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 ty. Jakoś ziewanko mi wzięło. Nie wiem, o co chodzi. Może, może te, może te, te dźwięki trzydziestki tak. Ym, zaraz.
Coś mi tu coś słyszy. tysiąc dwieście jeden? To tak, tu piszę na tym. dwieście dwadzieścia, no to nie, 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 nic nie będziemy tak robić, chociaż można by było ten obornik. Czekajcie. A co jest w ogóle na... A to ja pójdę. Cyk, na tym pomaciku lecimy. Nie no, obornik to... To nie. Hmm. No to nie. To chyba aby posadzimy sobie te ziemniaki. Przecież można by było go wyciągnąć, ale tak później na rozrzutnik. Rozrzutnika nie mamy. Znaczy mamy, ale ten, ten mały. Cyk. Nawrotka. Nie mam co dzisiaj jakoś mówić, znaczy tak ogólnie to zawsze nie wiem, ale akurat teraz nie wiem. Nie ma nic ciekawego. I ciągle te ziewanie. O co chodzi? Czy ktoś mi powie? Dlaczego jest ziewanie? Tururu, tururu, tururu. Bo tutaj, bo tutaj. Ale ojeju. Przepraszam bardzo. Hashtag ziewanie możecie zostawić, jeżeli, jeżeli to widzicie. Ehm, to nic ciekawego nie ma.
Właśnie, a koszenie trawy? Koszenie trawy jest, no nie w następnym, tylko jeszcze w dalszym. A w ogóle siedem minut jest. Ale kurde, nie wiem. Naprawdę, jakieś zasiewane sadzenie. Tu po krzakach tam. Cyk. Halo, halo, bo my tak daleko to ja nie chcę. Prrr, prr, prr, prr. Mm. Dobrze, że ja nie mam kamerki. Bo byście ziewali ciągle. A tak to, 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 to może w ogóle. Nie wiem, możecie napisać. Ale... Dobra, to... Oho! Rozumiem. Stój se tu. Ja nie mam kupionego tego. Znaczy, kupionego.
Słychać krowy. Mamy tu jeszcze siano. To mamy to trzy. Więc na pewno tym razem... A widzieliście to? Jak nie widzieliście to? Widzicie teraz. Więc jeżeli wam się podoba odcineczek taki zaziewany, nic nie mówiony, ale no cóż, tak było. Zostaw subskrypcję, łapkę w górę oraz komentarz. Hashtag ziewanie. Do następnego. Cześć.